W tym zadaniu mam sprawdzić, czy proste A i B są do siebie prostopadłe. Aby to zrobić, najpierw wprowadzę płaszczyznę prostopadłą do jednej z prostych, a następnie sprawdzę, czy ta druga prosta jest równoległa do tej płaszczyzny. W dowolnym miejscu wprowadzam płaszczyznę, która będzie prostopadła do prostej A. Ślady tej płaszczyzny muszą być prostopadłe do odpowiednich rzutów prostej, czyli V alfa prostopadłe do A bis, H alfa prostopadłe do A prim. Teraz muszę sprawdzić, czy prosta B jest równoległa do płaszczyzny alfa. Żeby to zrobić, wprowadzę sobie prostą pomocniczą. Będzie to prosta M i ta prosta musi leżeć na płaszczyźnie alfa. W jednym rzucie będzie równoległa do prostej B. I tutaj mogę albo poprowadzić przez prostą B, kiedy jeden rzut, w tym wypadku pionowy prostej B i prostej M się pokryje, albo narysować osobny rzut prostej M równoległy do B bis. I tak teraz zrobię. Zaznaczam rzut M bis i teraz prosta M musi leżeć na płaszczyźnie alfa, czyli ślady prostej i ślady płaszczyzny pokrywają się. Rzutuję teraz H M z bisem na ślad H alfa. Łączę teraz VM' i HM', aby otrzymać M z primem.
Otrzymuję tutaj M'. I teraz, żeby zobaczyć, czy prosta M i B są do siebie równoległe, muszę sprawdzić, czy w obu rzutach prosta M i prosta B są do siebie równoległe. W tym rzucie założyliśmy, że M bis musi być równoległe do B bis i sprawdzamy, co się dzieje w primach. Tutaj mamy B prim, w tą stronę mamy M prim. To znaczy, że ta prosta nie jest równoległa do siebie, gdyż jest równoległa tylko w jednym rzucie, a w drugim nie. Skoro M nie jest równoległe do B, to znaczy, że prosta B nie jest równoległa do płaszczyzny alfa. Co za tym idzie, proste A i B nie są do siebie prostopadłe.